Siemanko ludziska, tutaj Ryosuke, a ja was zapraszam do dzisiejszej recenzji mangi o tytule Mushoku Tensei Isekai Ittara Honki Dasu. Jeżeli źle to wymówiłem, to bardzo przepraszam. Na samym wstępie chciałbym wspomnieć, iż jest ona adaptacją light novelki pióra Rifujin no Maganote. Kurwa, znowu to źle wymówiłem pewnie, ale przejdźmy dalej. Głównym bohaterem jest tutaj 34-letni, gruby, bezrobotny NEET, który został wyrzucony z domu przez swoją własną rodzinę. Sami przyznacie, iż różni się on trochę od typowego protagonisty, ale nie uprzedzajmy faktów. Nasz grubcio zastanawia się nad tym, że jakby pewnych rzeczy nie zepsuł, mógłby prowadzić całkiem sympatyczne życie. Z rozmyślań wyrywa go fakt trójki licealistów, na których jedzie rozpędzona ciężarówka. Niewiele myśląc, rzuca się on pod koła, ratując im życie, swoje niestety kończąc. Parę chwil po tym wydarzeniu odradza się on w świecie fantasy, do tego zachowując swoje wspomnienia oraz inteligencję z przeszłości. Nosząc imię Redeus Greyrat, postanawia on skorzystać z danej drugiej szansy oraz niczego nie żałując prowadzić zajebiste życie. Warto dodać, iż jego ojciec jest cieszącym się szacunkiem okolicznych mieszkańców rycerzem i przekazuje synowi techniki fechtunku. Matka także do głupich nie należy i w momencie, gdy okazuje się, że syn posiada predyspozycję do magii, wzywa ona dla niego nauczycielkę, która jak się okazuje jest małą lolitką. Kawaii! Ogólnie ta historia zawarta w mandze opowiada o zmaganiach głównego bohatera w nieznanym, ale za to bardzo interesującym świecie. A więc przejdźmy do oceny. Do plusów zależy zaliczyć niewątpliwie ładną kreskę postaci oraz to, co jest dla mnie szczególnie ważne, fakt, że autor nie olał tworzenia tła na kadrach, ciekawie przedstawioną historię oraz to, że każda z postaci ma swój własny, indywidualny i dobrze zrobiony wzorzec osobowości i nie jest pustakiem. Jak na przykład pewna różowa Kunoichi z Naruto. Jeżeli chodzi o minusy, to dziwnie to może dla was zabrzmi, ale dla mnie jest historia troszkę zbyt lekka. Żałuję, że główny bohater nie jest mroczny i zły, a do tego skurwysynem z charakteru. No ale cóż, większych niesmaków się nie doszukałem. Czyli krótko podsumowując, manga dobra, dobra dla każdego, kto lubuje się w fantasy i szuka czegoś, żeby odetchnąć. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. A, miałbym jeszcze jedną rzecz do powiedzenia. Bardzo dziękuję grupie Osumaniak, grupie translacyjnej z Centrum Mangi, możecie tam znaleźć. Dzięki nim trafiłem na tę mangę i uważam, że należy im się podziękowanie. Tak i dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, bo to bardzo motywuje. Jak będzie 5 lajków pod tym filmikiem, zrobię następną recenzję. Jak nie będzie, no to nie zrobię. Tak więc dzięki za oglądanie.